Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moje argumenty na tezę, że teleturniej Let's Ask Poland, czy jak to TVN nazwał ostatnio, Gramy u siebie, w Polsce będzie klapą. Ponieważ moim zdaniem obejrzałem oryginalny odcinek, no i stwierdziłem, przeanalizowałem i stwierdziłem, że u nas to może być fiasko. Podobne jak Hipnoza, której nie omawiałem, ponieważ nigdy nie oglądałem, <laughs> ponieważ mnie to w ogóle nie zainteresowało. No ale chciałem wam przedstawić właśnie cztery argumenty na ten temat, dlaczego moim zdaniem to będzie klapa. No to co, jesteście gotowi? Zapnijcie pasy i jedziemy. Numer 1. Format moim zdaniem jest głupkowaty. Pytania są jak z Familiady. Specyfika Back to School. Można powiedzieć, że ma również elementy strzału w dziesiątkę, który u nas hitem nie był. Krótko mówiąc, no oryginalna wersja mnie nie porwała. Poza tym należy wziąć pod uwagę fakt, że wersje zagraniczne nie wytrzymały długo. Najdłużej trwała chyba filipińska, trochę ponad rok, a reszta to po kilka miesięcy. Po drugie, argument numer 2. Krótka żywotność w USA świadczy o tym, że ten program jest kolejnym, który próbował naśladować Familiadę i następny, któremu nie wyszło. Familiada jest tylko jedna. Z przerwami Familiada leci od ponad 45 lat, a 3 lata Let's Ask America? No właśnie, to trochę jest... To już samo daje do myślenia. Po trzecie, teleturnieje spod znaku zapytaliśmy 100 osób, z jakiegoś powodu nie leżą Polakom, oprócz Familiady. No tutaj mam wyjątek od reguły, czyli Familiada. No ale inne formaty tego typu, czyli jak Tylko Ty, Rekiny Kart, czy też Strzał Dziesiątkę u nas hitami po prostu nie były. To o czym świadczy krótka żywotność tych formatów. No i czwarty argument, ostatni. Teleturnieje na licencji amerykańskiej TVN-owi jakoś nie leżą, nie służą. Na przykład Dobra cena, Milion w minutę i O co chodzi. To są trzy teleturnieje, które łączy dwie rzeczy łączą. Po pierwsze, polskie wersje leciały na TVN-ie, a po drugie, są to formaty oryginalnie amerykańskie. Żaden nie wytrzymał na antenie TVN-u dłużej niż rok. Żaden. No bo tak, Dobra cena od października 97 do czerwca 98. Milion w minutę od września 2011 do maja 2012. A o co chodzi? Kilka miesięcy w 2000 roku i to i po wszystkim. A brytyjskie teleturnieje trzymały się lepiej. No Milionerzy, Najsłabsze ogniwo. Czy też choćby Oko za oko. Czy też Japońska chwila prawdy. To były hity. Milionerzy do dzisiaj są. Może jeśli można to określić hitem. No ale w dzisiejszych czasach. No ale teleturnieje na licencji amerykańskiej w ogóle jakoś TVN-owi nigdy nie leżały. No i myślę, że Let's Ask America nie będzie wyjątkiem. No, ale to są tylko moje argumenty. To jest tylko moja opinia. Macie prawo się z nią nie zgadzać. No jeżeli macie jakieś argumenty, które mają służyć przeciwnemu postrzeganiu sprawy, piszcie w komentarzach. Czekam na wasze opinie i na konstruktywną dyskusję w komentarzach. Za dzisiaj wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.